A w ostatnie dni wakacji zrobiliśmy sobie spacer po ogrodzie. Dzień dobry, dzień dobry ogród. Dawno takiego spaceru nie było po ogrodzie, a mamy już prawie koniec lata, więc jest co pokazywać. Zobaczcie, jak wygląda ta trawa Imperata Red Ballon, coraz bardziej się rozrasta. Tutaj z innej perspektywy ją widać, fajne, czerwone, takie intensywne końcówki. Jest coraz większa, jest coraz bardziej zadarnia się właśnie na tej rabacie i zajmuje coraz więcej miejsca, także trzeba też na to uważać przy tej trawie, bo jest bardzo ekspansywna. A tutaj też jeszcze inne trawy, a wśród nich berberysy, które dzisiaj będą się przewijać. Tutaj jest akurat berberys Ice Orange, czyli ten pomarańczowy, intensywnie pomarańczowy. Tutaj on tak intensywnie nie wygląda, trochę przysłonięty przez tą trawę od słońca i to też powoduje, że on tak bardzo się nie wybarwia. Tutaj kolejne trawy miskanty, olbrzymie w tym roku urosły, ponad dwa metry, myślę, że nawet dwa i pół sięgają i już od kilkunastu dni ładnie, pięknie te kwiatostany się pokazują. Róża też po tym przycięciu około miesiąc temu przycinałem, czy też na bieżąco po prostu te kwiaty wszystkie były przycinane i tutaj widać jeszcze mnóstwo właśnie nowych pączków było kilka dni temu, a już teraz wszystkie pięknie się rozwinęły i no po prostu na koniec lata taki widok, róże zdrowe, w tym roku bardzo mało mszyc. Regularnie było to pilnowane, żeby właśnie tych mszyc nie było. Oprysk z mleka, jeden do jeden z wodą i to tak naprawdę główny sposób na mszyc, i to tak naprawdę główny sposób na mszycę był. No niestety bukszpany, bukszpanom się nie udało, a właściwie to jednemu się nie udało uciec przed mszycą. Pozostałe, jak widać tam dalej, są ok, rosną zdrowe, ale ten jeden niestety zmarnowany. Tutaj w tle jeszcze za bukszpanami widać mm, wierzbę płaczącą i ona też została przycięta. Bardzo ważne jest, żeby tą wierzbę płaczącą, czy, czy też w ogóle wszystkie płaczące odmiany przycinać. E, najlepiej robić to od środka, tam jest mnóstwo suchych gałęzi i przerzedzać po prostu te najdłuższe gałęzie wycinać, najdłuższe pędy wycinać. Trawnik no, w tym roku odżył. Porównując zdjęcia z zeszłego roku, no to jest niebo a ziemia. Wyrównał się, jest intensywnie zielona. Tutaj ta rabata, którą była, było widać w tle trawnika, Też były przycinane te liliowce kilka tygodni temu, już odrosły, zazieleniło się tutaj. No i widać kwiaty. Kolejne kwiaty się pojawiają, a jeszcze jest y, tych pąków mnóstwo nierozwiniętych na tej samej rabacie tawuła, no, która już myślę się dosyć dobrze przyjęła. To jest chyba jedyna roślina, która została posadzona w tym roku, także bardzo mało, ale jeszcze coś tam na jesieni, we wrześniu będzie dosadzane, też będziemy nagra- nagrywali z tego film. A tutaj starsza tawuła, która też była przycinana, którą też pokazywałem w jednym z odcinków. Już pojawiły się kolejne kwiaty i już zdążyły niektóre z nich przekwitnąć, tak de- bardzo szybko to po prostu przemija, a niestety krzewuszka w tym roku kwiatów się nie doczekała po tym kwietniowym przymrozku, czy też kilkudniowych przymrozkach. Niestety nic się tutaj nie pojawiło, może jakieś pojedyncze dosłownie kwiaty, tutaj też właśnie tą krzewuszkę, ale bardzo mocno się rozrosła i zagęściła, zwłaszcza ta ciemniejsza po prawej stronie, a na środku widać tą odmianę o jaśniejszych liściach. Trzmielina. Tutaj mam taką odmianę bardziej płożącą, o takich bardzo intensywnie zielonych liściach. Jeden egzemplarz mam tylko taki w ogródku i teoretycznie jest to sa-, sama odmiana, ten sam gatunek, który kupowałem wcześniej, o właśnie to, co tutaj widać, z takimi bledszymi liściami, troszkę większymi i troszkę inaczej rosnąca, a jednak te liście się różnią między tymi dwoma egzemplarzami. Kolejny berberys i berberysy, bardzo dużo młodych siewek tutaj powyrastało pod nimi. Berberysów jest dość sporo w tym naszym ogrodzie. Tutaj jest akurat taki z ciemniejszymi bordowymi liśćmi. Zobaczcie, ile tych siewek mnóstwo tutaj się wokół nich wysiało. Ale co ciekawe, właśnie tylko wokół tych bordowych, większych. One już są troszkę starsze, no i oczywiście zostały posadzone do doniczek. Już tutaj się te siewki przyjęły, już podrosły sobie i myślę, że w przyszłym roku będzie z nich pożytek i gdzieś tam w ogrodzie znajdą swoje miejsce. Także rozmnażamy to, co lubimy. Pelargonie też coraz bardziej kwitną, coraz więcej tych kwiatów. Szkoda, że koniec lata jest za chwilę. Ta pogoda im troszkę to kwitnienie utrudni, no ale cieszymy się z tego, co jest. Widać, że te praca, te zabiegi, te wszystkie nawożenie, podlewanie bieżące to pomogło im i tutaj po prostu cała ta donica zarośnięta na domku, na drzewie. Mnóstwo jest tych kwiatów tutaj, mnóstwo.
A tutaj są bratki, które jakiś czas temu, kilka lat temu mieliśmy w tych doniczkach, między innymi właśnie na domku. I one się wtedy chyba rozsiały po całym ogrodzie, bo co kawałek można spotkać właśnie czy tutaj pod bukszpanem, czy tutaj w jakimś zakątku między kamieniami i w kilku jeszcze innych miejscach te bratki drobne, właśnie takie żółte i fioletowe, pamiętam, były, one się nam porozsiewały i też takie fajne urozmaicenie w ogrodzie. Tutaj już zakątek hortensjowy. To są akurat hortensje ogrodowe z takimi zielonkawymi, drobniejszymi kwiatami. A wśród nich można zauważyć też rozchodniki, które no właśnie teraz też mają swój pokaz, mają swój show i zachwycają kwiatami, zagęszczając tutaj to jeszcze bardziej tą całą rabatę i urozmaicając wśród tych iglaków. A tutaj już hortensje bukietowe, limelighty wśród traw. Bardzo, bardzo się rozrosły, troszkę się pokładają. Zapomniałem w tym roku założyć tych obręczy, ale to nic straconego jeszcze. One mają przed sobą kilka tygodni, myślę, jeśli mrozów nie będzie takiego właśnie kwitnienia. A tutaj jest jeden z kolejnych problemów, które wystąpił w tym roku. To jest akurat ostnica i po ścięciu właśnie ona nie odbiła, nie odrosła. Przynajmniej nie wszystkie egzemplarze. Ta tutaj najbardziej nie odrosła, ale są inne, które się zagęściły. Też miały ten problem, też nie odrastały, nie odrastały, a później się zagęściły. I kolejna trawa Zebrinius. Ciekawe, czy w tym roku zakwitnie. Kwitnie bardzo późno, a zazwyczaj wcale nie kwitnie, nie zdążą te kwiaty się pojawić. Jest ogromny, też prawie dwa metry. A tutaj już pojawiły się kwiaty na kolejnej trawie. Lawenda też jeszcze pozostawiona, co prawda zrobiła się już troszkę bardziej szara, ten fiolet wyblakł, ale jeszcze jest tych kwiatów mnóstwo. Ja ich nie ścinam w sierpniu, ścinam je dopiero we wrześniu, październiku, jak już naprawdę takie się zrobią brzydkie. Ogródek warzywny, pomidory, jest ich mnóstwo, też obrodziły bardzo mocno. I ta odmiana, którą widać na przodzie, na pierwszym planie, Roma, rzymskie pomidory, one są dosyć drobne, ale mają tak intensywny, taki prawdziwy pomidorowy smak, którego dawno nie czułem. Na pewno takich pomidorów w sklepie nie ma. Papryczki też, bardzo jest ich dużo, bardzo obrodziły. I wciąż widać nowe kwiaty, które się tutaj pojawiają. Wciąż jeszcze jest szansa, że tych papryk będzie więcej. Nie tylko te cienkie właśnie jalapeno, ale też ten tradycyjne słodkie, blokowe papryki też jest ich bardzo, bardzo dużo. Truskawki po tym kwietniowym obcinaniu, po owocach już bardzo mocno sobie odrosły. Zobaczcie, widać kolejne tutaj te pędy, które można odcinać i rozsadzać. I właśnie te pędy, które były odcinane podczas przycinania, też już się ukorzeniły dosyć mocno w doniczkach i też mogą być posadzone. Ziół też bardzo dużo w tym roku zagęściło się po prostu ten zakątek zielny. Pierwszy raz majeranek się pojawił u nas w ogrodzie. Może już był wcześniej, ale w tym roku jakoś tak bardziej sobie poradził. Jest taki znacznie większy. No, pewnie też dlatego, że ten ogródek warzywny w tym roku był bardziej przypilnowany, a owoce niestety po tych kwietniowych mrozach to jest kolejna ofiara tych mrozów i tylko jedno jabłuszko na drzewie, na śliwce, tylko dwie śliwki na całym drzewie i nie ma tych owoców w tym roku, po prostu to jest cały dobytek, całe zbiory to są te trzy owoce. A tutaj jest rabata, która była zakładana w poprzednim roku. Tutaj mamy przede wszystkim żurawki, mamy trawy, ostnice znowu i mamy w tle hortensje, też Lime Light. Bardzo mocno się te żurawki rozrosły, ale jeszcze widać pomiędzy nimi wolne miejsce, także tutaj zostaną dokupione te same i może inne i jeszcze dosadzone, żeby jeszcze bardziej się to zagęściło, ten przód rabaty. Tył myślę, że z tych hortensji bardzo mocno się zagęścił. Tam jeszcze w tyle widać albo nie widać śliwy wiśniowe, które będą takim urozmaiceniem i będą wyrastały ponad tą całą rabatę, ponad te hortensje. Będą tak naprawdę oplecione tymi hortensjami, także no, za dwa trzy lata może to się zmienić. A na koniec jeszcze kosodrzewina, bardzo mocno zagęszczona. Ona co roku w okolicach połowy maja jest przycinana, skracane te nowe przyrosty o połowę, o dwie trzecie nawet. No i tak ładnie nam się zagęszcza. Nie jest duża, bo w niektórych ogrodach są większe, ale jest ładnie zagęszczona. Także to tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. Zapraszam też do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia.